Dzień dobry, dzisiaj trochę nowa formuła, po prostu chcę szybciutko omówić punkty, bo potem mi się nie będzie chciało montować i będę sobie w trakcie grał coś innego, na przykład Geometry Dasha w tym wypadku. Po pierwsze pojawił się gameplay dotyczący Neverness to Everness i ogólnie obejrzałem go i zdaje się taki całkiem spoko, w sensie dużo się dzieje, a mało, mało się wyjaśnia moim zdaniem. Może pomówię tutaj od razu o dwóch punktach, czyli o tym, że beta Ananty jest, tylko że trzeba być tam bardziej zamieszanym w ogóle w produkcję, aby się móc zaangażować, w sensie, aby w tej becie być. Były w sumie dwie bety, ale jedna trwała dwa dni i była tylko na telefony. A więc... Nie, ja nie, chyba nie potrafię się na dwóch rzeczach naraz skupić. No, ja nie mogę, jak żyć? Ogólnie były jakieś niby plany ponoć, aby jednak trochę przesunąć tę premierę i dać najpierw premierę tylko na P C i tylko dla Chin, ale jednak jest to dość mało wiarygodne z mojej strony, tym bardziej, że mówili, że będzie premiera na wszystkie platformy i globalnie i będzie tylko jedna data premiery tak naprawdę. Będzie ona prawdopodobnie, mówią ludzie, że będzie między drugim a czwartym kwartałem dwa tysiące dwudziestego szóstego, ale ja jednak, szczerze mówiąc, nie jestem aż takim optymistą, aby w to wierzyć. Choć mam wrażenie, że czwarty kwartał jest całkiem możliwy. Wystartował też przy okazji z tym trailerem, z tym gameplayem start bety trzeciej. Widać, że N T jest tak naprawdę na bardzo dobrej drodze, aby wydać tą grę może nawet tak gdzieś na wiosnę albo na wakacje tego roku. A to tak naprawdę mam wrażenie, że chcą już tą grę wydać, że oni mają już tą grę gotową, tak naprawdę tylko chcą mieć jeszcze, chcą po prostu jeszcze posłuchać tego, czego chcą gracze, jakby w sensie nie czego chcą gracze, tylko jak to się gra. RobTop, please fix. Chodzi mi o to, że może jednak ja osobno gameplay, osobno będę gadał. Chodzi o to, że oni mają już tę grę gotową, tylko chcą wiedzieć od graczy, czy co jeszcze trzeba poprawić. Miesza mi się w głowie bardzo dużo informacji, tak naprawdę w... cały czas mi się przestawia w głowie moja jakby wiedza i moje spekulacje i moje wszystkie postanowienia. Mam wrażenie, że jednak jesień, zima tego roku jest całkiem prawdopodobnym terminem premiery. Jeśli chodzi o to, co się dzieje w montrealskim oddziale NetEase, biorąc pod uwagę, że NetEase przede wszystkim skupia się na tym, co robi pieniądze, a pieniądze aktualnie robi najbardziej Marvel Rivals. No co jest z tym? No halo, ja nie umiem w to grać. No, mają jakieś problemy, że wywalili jakichś starych pracowników i zatrudnili jakichś nowych, a nowi chcą jakieś, jakieś związki zawodowe zakładać, więc NetEase postanowił, że po prostu pozwalnia niektórych ludzi. I teraz ten oddział tam w Montrealu tak będzie pewnie średnio istniał. Co do chińskie oddziały, które pracują prawdopodobnie nad Anantą między innymi, choć ten montrealski też bardzo dużo robił, z tego co mi się kojarzy. Przede wszystkim jest to chiński plan i w sensie chiński oddział, chińskie oddziały, które jednak robiły najwięcej, bo to w końcu jest NetEase, czyli to jest dalej jednak Chińczyk. I tam właśnie ludzie się dużo zatrudnia, tak naprawdę praca w grę.
Aż niektórzy no to zarywają i w ogóle. Takie warunki P C słyszałem, że też tam są różne, ale chyba jest lepiej niż było jeszcze nie tak dawno temu. Więc to ode mnie wszystko, a więc.